Jeszcze nigdy w historii człowiek nie żył w tak gęstym środowisku informacyjnym jak dziś. To nie jest metafora ani publicystyczna przesada, to mierzalny fakt. Każdego dnia przeciętny człowiek styka się z tysiącami komunikatów, nagłówków, powiadomień, obrazów, opinii, alertów. Większość z nich nie jest neutralna. Są projektowane tak, by wywołać reakcję. Strach, złość, poczucie zagrożenia, pilność. Świat przyspieszył, ale nasze układy nerwowe nie przyspieszyły razem z nim. Tempo zmian technologicznych, informacyjnych i społecznych drastycznie wyprzedza tempo adaptacji biologicznej. Funkcjonujemy w rzeczywistości, która zmienia się szybciej, niż jesteśmy w stanie ją zrozumieć i przetworzyć. To powoduje ciągłe, podskórne poczucie bycia spóźnionym, nawet wtedy, gdy obiektywnie niczego nie zaniedbujemy. Mamy wrażenie, że życie toczy się gdzieś indziej, w innym oknie przeglądarki, w innej konwersacji, do której akurat nie mamy dostępu. Biologicznie jesteśmy wciąż bardzo podobni do ludzi sprzed setek lat. Ten sam mechanizm stresu, ta sama reakcja walki lub ucieczki. Różnica polega na tym, że dawniej bodziec był realny i krótkotrwały. Dziś jest abstrakcyjny, rozproszony i nieustanny. Nie ma jednego zagrożenia, które się kończy, jak drapieżnik, który odchodzi. Jest strumień sygnałów, który płynie bez przerwy. Wojna, kryzys, pandemia, katastrofa klimatyczna, załamanie rynku, zagrożenie demokracji. Nawet jeśli nic z tego nie dotyka nas bezpośrednio, mózg nie odróżnia informacji od doświadczenia. Dla układu nerwowego sam fakt ciągłego sygnału zagrożenia jest wystarczający, by pozostać w stanie chronicznego napięcia. Problem polega na tym, że ten stan nigdy się nie kończy. Kortyzol, który miał nam ratować życie w sytuacjach ekstremalnych, stał się naszą codzienną kawą. Płynie w nas rano, w południe i wieczorem, powoli trawiąc nasze zasoby energetyczne. Prędkość świata sprawia też, że wszystko musi być natychmiastowe. Natychmiastowa reakcja, natychmiastowa opinia, natychmiastowa odpowiedź. Brak odpowiedzi zaczyna być odbierany jak błąd, a opóźnienie jak słabość lub arogancja. Tymczasem ludzki umysł potrzebuje czasu, by coś zrozumieć, a jeszcze więcej czasu, by to unieść emocjonalnie. W tym pośpiechu gubimy coś fundamentalnego niuans. Szybkość zabija złożoność. W świecie 15-sekundowych filmów i krótkich nagłówków nie ma miejsca na to zależy, na głębszą analizę czy wątpliwość. Wszystko staje się binarne. Dobre albo złe, nasze albo ich. To nie tylko ogłupia debatę publiczną, to ogłupia nas samych, oduczając nas empatii, która z natury wymaga zatrzymania się nad drugim człowiekiem.
Kiedyś odpoczynek był naturalnym elementem dnia. Cisza nie była luksusem, była domyślnym tłem. Dziś cisza stała się czymś podejrzanym, niewygodnym, często nawet niepokojącym. Wielu ludzi nie potrafi już w niej wytrzymać. Sięgają po telefon nie dlatego, że czegoś potrzebują, ale dlatego, że nie wiedzą, co zrobić z brakiem bodźców. Boimy się własnych myśli, więc zagłuszamy je cudzymi.
W dni wolne odpoczywamy, oglądając seriale, scrollując media społecznościowe, konsumując kolejne treści. To nie jest odpoczynek. To zmiana rodzaju stymulacji. Umysł wciąż pracuje, wciąż przetwarza obrazy, emocje, narracje. Różnica polega tylko na tym, że robimy to biernie. To jak karmienie się pustymi kaloriami. Jesteśmy mentalnie otyli od nadmiaru danych, a jednocześnie zagłodzeni z braku prawdziwej mądrości. Co więcej, większość tych treści również jest zaprojektowana pod uwagę. To kluczowe słowo uwaga. Nasza uwaga stała się walutą, ropą naftową XXI wieku. Najtęższe umysły inżynierii i psychologii behawioralnej pracują nad tym, byśmy nie odłożyli ekranu. Algorytmy nie nagradzają spokoju, niuansu ani ciszy. Nagradzają to, co zatrzymuje wzrok i podnosi tętno. Skrajność, konflikt, uproszczenie. W efekcie żyjemy w świecie, który systemowo podkręca napięcie psychiczne, a jednocześnie nie oferuje narzędzi do jego rozładowania. Tracimy przez to zdolność do nudy. A to właśnie nuda była kiedyś glebą, na której rodziła się kreatywność. Gdy umysł nie był bombardowany, zaczynał błądzić, łączyć fakty, wymyślać. Dziś każda sekunda nudy jest natychmiast leczona wyciągnięciem telefonu. Eliminując nudę, wyeliminowaliśmy przestrzeń na innowację i marzenia. Nie chodzi o to, że ludzie są słabi albo nieodporni. Chodzi o to, że zostali wrzuceni w środowisko, które działa wbrew ich biologii. Permanentna ekspozycja na bodźce prowadzi do zmęczenia poznawczego. Trudniej się skupić, trudniej podejmować decyzje, trudniej odczuwać satysfakcję. Wszystko staje się trochę płaskie, a jednocześnie męczące. Nawet nasze sny zostały skolonizowane. Światło niebieskie ekranów oszukuje nasz mózg, że wciąż jest dzień, zaburzając produkcję melatoniny. Śpimy płycej, krócej, budzimy się zmęczeni, by od razu sięgnąć po dawkę dopaminy z porannych powiadomień. Paradoks polega na tym, że im bardziej jesteśmy przeciążeni, tym bardziej szukamy kolejnych bodźców, bo cisza zaczyna boleć. To zamknięte koło. Przebodźcowanie prowadzi do ucieczki w rozproszenie, a rozproszenie pogłębia przebodźcowanie.
Nigdy wcześniej człowiek nie miał dostępu do takiej ilości informacji w tak krótkim czasie. I nigdy wcześniej nie testowaliśmy, jak psychika radzi sobie z czymś takim w długiej perspektywie. Jesteśmy pierwszym pokoleniem, które żyje w tym eksperymencie bez instrukcji obsługi. Jesteśmy królikami doświadczalnymi we własnym laboratorium. Być może największym zagrożeniem nie jest konkretna wojna, kryzys czy technologia. Być może jest nim chroniczny brak przestrzeni na regenerację. Brak prawdziwego odpoczynku. Brak momentów, w których nic nie próbuje nas przekonać, przestraszyć ani sprzedać nam uwagi. Brak czasu na bycie po prostu człowiekiem, a nie tylko punktem końcowym przesyłu danych. I być może właśnie dlatego warto czasem celowo zwolnić, nawet jeśli świat na to nie pozwala. Nie w ramach buntu ani terapii, ale jako drobne zakłócenie tego tempa. Spacer bez telefonu, bez muzyki, bez potrzeby sprawdzania czegokolwiek. Kilkanaście minut bycia w jednym miejscu, w jednym rytmie, bez nowych informacji. Może powrót do prostych czynności, które nie mają celu produktywnego. Do robienia czegoś wolniej, mniej efektywnie, bez mierzenia efektów. Do chwil, w których umysł nie jest ani stymulowany, ani oceniany. To nie są rozwiązania systemowe i nie naprawią świata, ale mogą chwilowo obniżyć poziom napięcia, dać przestrzeń na myśl, na oddech, na zwykłą obecność. I być może właśnie od takich małych, niepozornych rzeczy zaczyna się realna regeneracja, której tak bardzo dziś brakuje. Nie jako recepta, raczej jako przypomnienie, że spokój nie zawsze przychodzi z zewnątrz. Czasem trzeba mu po prostu przestać przeszkadzać.